Czy pracodawca może wymusić na kierowcy skrócenie tego odpoczynku do dziewięciu godzin, na przykład przez planowanie trasy?
E, tak, jest możliwość tego trzykrotnego skrócenia odpoczynku dziennego pomiędzy dwoma odpoczynkami tygodniowymi. Podkreślam, pomiędzy dwoma odpoczynkami tygodniowymi. Kierowcy często to mylą i mówią, że trzy razy w tygodniu może. To nieprawda. Pomiędzy dwoma odpoczynkami tygodniowymi. Więc jeżeli jest taka potrzeba zaplanowania trasy, to również może przedsiębiorca, biorąc pod uwagę te możliwości skrócenia, powiedzieć: dzisiaj będziesz odpoczywał krócej, skrócisz to sobie powiedzmy do tych dziesięciu godzin, ale później już musisz ruszać. Więc to nie jest tak, że kierowca będzie o tym decydował, bo gdyby kierowca o tym decydował, to ani spedytor, ani przedsiębiorca nie mieliby gwarancji co do realizacji i prawidłowego zakończenia wykonywanego przewozu. To jest takie elastyczne.
To wszystko, Marku.